Witamy serdecznie. Dziś mamy dwudziesty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Idźcie i głoście. No, każdy głosi. Wszystkie religie głoszą, ale co głoszą? Żebyśmy nie głosili na swoją śmierć. No i Świadkowie Jehowy głoszą wojnę.
No.
Ale tu jest, to jest taki piękny obrazek, że zaraz rodzinka. No i dobrze, bo rodzina jest od Boga, nie?
Tam jest powódź, zaraza jest. No.
Wojna.
Dobrze? Jak będziesz szła, to daj znać. Dobrze. Jak tam babcia? Dobrze. Miłego dnia.
Hmm. Siostry są fajne, uśmiechają się, wyszkolone, nic im nie idzie zarzucić.
No ale czemu nie rozmawiałem z Samarytanką, czyli Urszulką? A Jezus rozmawiał. Bo nie mają miłości Chrystusa, tylko miłość Jehowy. To jest ta różnica. Głoszą nie Chrystusa, tylko Jehowę i to są te wierzenia świadków Jehowy.
Co wierzą Świadkowie Jehowy? Mhm.
I ja potrafię potrafić ich błędy, które to są w oparciu o Słowo Boże, ale to może kiedy indziej. No i tutaj na Jezusie tylko sobie zrobili głoszenie, a reszta to Jehowa.
I, i też wszędzie wersety mają, nie? Chrzest przez całkowite zanurzenie w wodzie.
Te, te ostatnie zdanie, zobacz.
Marka.
Chrześcijanie z radością publicznie dają świadectwo o prawdzie biblijnej, a nie prawdzie Chrystusa.
Mhm. Publicznej. Biblijnej.
Nie głoszą dobrej nowiny Chrystusa.
Sowej.
To jest bi- prawda biblijna, a nie Słowa Bożego, bo oni nie głoszą Słowa Bożego, a my wykładamy Słowo Boże. Oni Biblię, a my Słowo Boże. Także w Biblii jest Słowo Boże, jak ktoś ma ducha prawdy, Jana czternaście, siedemnaście, jest wnikliwy i z modlitwą do Ojca, który jest w niebie, to jest Chrystus, który nas oddał, za nas oddał życie i kupił nas doskonałą krwią, do Niego należymy. W Jego duchu prawdy można poznać prawdziwego Zbawiciela, który jest Królem, Nauczycielem, światłością świata, jest też Bogiem, Ojcem dla rodzaju ludzkiego za Adama i Emanuel, Jezus czy Emanuel, baranek. Idziemy za barankiem, jedyny prawdziwy Zbawiciel, który jest opisany w Słowie Bożym i on teraz wyprawi wesele.
Bo wróci objąć swoje królestwo, rozdawał miny, czyli miny porozdawał, czyli talenty. Nie chodzi o pieniądze, tylko jest przykładem. No i ktoś tą minę se zakopał, bo się bał. Bał że ciebie, bał się Boga, bój się Jehowy, nie? Bój się, no, boją, bój się Boga, no i a Chrystus nie jest, żeby się bać. I, i, i według tego bania będą osądzeni. Na podstawie słów świadkowie będą osądzeni, że Armagedon na nich przyjdzie, Jehowa będzie ich mordował, bo się boją Jehowy, ze strachu to robią, co robią. Ale w kupie fałszywie się y, usprawiedliwiają, że tylko oni głoszą. No nikt tak nie głosi, no bo nikt, bo popsuli wszystkim głoszenie. Ale nam nie popsuli, bo Chrystus nam otworzył drzwi i możemy głosić gdzie się da. Ale ludzie nie chcą słuchać, bo, bo nie chcą, bo Jezusa Emanuela, Ojca Zbawiciela naszego nie słuchali. Jak był jako Syn Boży, jako Król Izraela. Bo on nie był od Jehowy, tylko był od Ojca swego, naszego dziadka. Jehowa to jest amerykańska firma, ośmiu wspaniałych tam siedzi ciało kierownicze, co kieruje zamiast służyć. No i świadkowie w co wierzą? W taką miłość jak faryzeusze na ustach, są uprzejmi, życzliwi, nas pomagają sobie nawzajem, ale też tam mają klasy. Biedniejsi, bogaci, cwańsi, głupsi. Szufladkują się sami. I są zagubieni, zastraszeni i plotkują, nadają. No, idzie siostra, nagraj. <clears throat>
Jaka to jest siostra? Katoliczka?
No. Siostra, kiedy ze mną do służby się umówisz?
Weź, uciekaj.
No chodź, porozmawiajmy. No.
Ale ja mam z tobą rozmawiać, jak ty cały czas gadasz, a ty nie słuchasz w ogóle. To, to, to nie jest rozmowa, to jest monolog.
No nie słuchasz właśnie. Nie słuchaj, nie słuchaj. Jak katoliczka się rozkręciła. Także świadkowie też nie mogą mówić, ona też nie może, katoliczka. A Chrystus aby nie, nie był katolikiem, nie był świadkiem Jehowy. Był Synem Bożym z nieba, teraz jest Ojcem <laughs> Bożym. Bogiem Ojcem naszym w niebie. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. No i te słowo prawdy Chrystusa tak działa, że, że to jest ten miecz prawdy, czyli Słowo Boże. Hebrajczyków czwarty rozdział, cztery do trzynastu, nigdzie nie można się schować. No i świadkowie nie mają miecza, tylko reklamują tą firmę sobie, amerykańską firmę. A Iskra Prawdy z Polski Chrystusowej, Chrystus chce im błogosławić, Emanuel, przez Bogdana Urszulkę Zbyszka, żeby oni byli aniołami, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, nie pionierami, bo pionier nie występuje, nawet nie wpisali pioniera sobie.
No i mamy też, wszystkie religie są martwe, dlatego nie można z nimi porozmawiać, bo są martwe dla Chrystusa oczywiście, bo mają taki biznes jak te narkotykowe, te, te różne narkotykowe te ugrupowania, mafie, no.
Mafię.
Tylko te narkotyki mają troszkę inne, inne mądrości, kłamstwa swoje, rzekomo oni w to wierzą, jak Ewa w raju wierzyła. Także wszystkie są martwe te religie, wszystkie, bo Chrystus żadnej nie założył. Chrystus założył oblubienicę, tylko żonę, Jana trzy dwadzieścia dziewięć. I macie pieczątki, bo papież takich nie ma i ciało kierownicze też nie mają takich pieczątek, a to siódmy anioł, reformator, zrobił, gdy siedział za prawdę, za, w imię Jezusa Emanuela w więzieniu, wymyślił, miał objawienie. I objawienie pięć jeden, pie-, siedem pieczęci są, czyli jedna wiara, gromada Syjonu. Chrystus, gdy nakarmiał, to porobił po pięćdziesiąt, po sto, żeby ich nakarmić. I teraz, gdzie dwóch albo trzech zebranych w imię prawdy Chrystusa, Mateusz osiemnaście dwadzieścia, Ewangelia Jana, e, czte-, czwarty rozdział.
No możesz jeszcze pokazać na końcu tą religię, jak świadkowie właśnie zrobili
Aha, dobra, zaraz pokażę, deszcz pada już.
z religii. Mhm.
Także bądźcie aniołami, nie pionierami, bo Chrystus przyszedł. Jest czas Jego przyjścia i Jana czwarty rozdział dwadzieścia do dwadzieścia cztery dla prawdziwych czcicieli, wnikliwych, wybranych, nie dla tych, co udają tych, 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 no tych, tych, udają.
No, że świadkowie nawet y, wiary nie mają, bo oni mają religię.
No, oni są bez wiary, najbardziej bez wiary, bo mają tak widzialne swoich braci fałszywych świadków Jehowy, bo nie są braćma, e, Kolosan jeden dwa, braćmi w Chrystusie nie są. Kolosan jeden dwa. Tylko w Jehowie, a każdy świadek, czy katolik, czy w Jehowie, czy Wada, czy wolny chrześcijan, to są fałszywi, bo to nie są w Chrystusie, tylko właśnie we swoich ugrupowaniach religijnych. I tutaj macie jedną...
Tylko jedyna religia prawdziwa.
No, tak ktoś powie, że jest prawdziwa, to jest prawdziwa, no według Chrystusa nie jest prawdziwa, według jego słowa, bo Chrystus żadnej nie, nie założył. Tylko uczniów wyszkolił, uczniowie głosili Chrystusa i ginęli za prawdę. A my im mówimy prawdę, oni nie słuchają, bo, bo przyszedł czas, że nie będą słuchać zdrowych nauk, czyli prawdy, bo uszy ich świerzbą, wolą bajki takie sobie. Słuchać bajki, końce świata im się skończyły. Jak wiecie, jak ktoś był świadkiem Jehowy, to z książki będziesz mógł żyć w raju na ziemi, ten obrazek skierowany i Armagedony właśnie idą, już Armagedon nie jest, tylko to jest w duchu i w prawdzie, ludzie tego nie mogą zobaczyć, bo śpią. To to śpijcie dalej, Efezjan pięć czternaście, Mateusza dwadzieścia pięć, piąty, szósty werset, dwadzieścia cztery lata już budzimy, jak Chrystus zaczął swoje tysiąc lat w noc o północy, ale wy śpicie dalej w tej kłamstwie, w ciemnogrodzie.
Przy tym zaślepieniu w swoich światełkach, sztucznych światłach, nie, światła Chrystusowego nie macie, bo nie chcecie przyjąć. On, cię, on jest światłością świata, Chrystus, i daje prawdę e, bardzo prostą, logiczną, e, bez strachu. Bo wszystkie religie muszą straszyć, żeby mieć z tego nagonkę na tych swoich, którzy wypełniają te zakłamane, zastraszone nauki, które góra im proponuje. Ze stołu Jehowy demon, demonów. Chrystus nie jest podzielony. My jesteśmy chrześcijanie od Chrystusa, który jest królem, ma koronę w koronie dwanaście gwiazd, które przyszły jako dwanaście aniołów. My ich widzieliśmy wszystkich i ja jestem jednym z dwunastu tych gwiazd i bram. Jak nie wejdziecie do tego nowego Jeruzalem, które na ziemi wstąpiło przez moją bramę, wiadomo, tylko moja jest teraz aktywna, no to zostaniecie piaskiem, czy jak? Nie wiem, jak to będzie. To Chrystus w jego czasie wam wszystko objawi. Judaszowi objawił, co zrobił. Judasz sobie odebrał życie. Wy nie musicie odbierać życie, bo, bo ja żyję. I Chrystus, nasz Ojciec, żyje. I On wybiera. Nie religię, tylko wybiera i, i duch działa. Jest potężnym duchem prawdy, który jeśli Zbyszek potrafi przyjechać z Holandii przez Niemcy i tutaj głosił, na tym miejscu głosił i Basia, bieda, pionierka, nie, nie potrafiła rozmawiać całe życie, jak zakonnica poświęciła dla Jehowy i nie potrafiła obronić mieczem prawdy swojej prawdy, bo nie walczy mieczem prawdy od Chrystusa. Tylko miecz religijnej prawdy to jest chory miecz.
No, zakłamany, że...
Tak, taki sztuczny, jak dzieci mają, jak się przebierają za Zorro. I to, to jest taki sztuczny, wygina się plastikowy. O. To jest wszystko sztuczne, ale Chrystus jest prawdziwy. I, i to jedno przykazanie daję wam, przykazanie miłości. Chrystus rozmawiał z Samarytanką, rozmawiał. A oni nie mają zakazu, mogą z, z Urszulką porozmawiać, bo nigdy nie była świadkiem Jehowy. Ze mną też mogą, ale nie chcą.
Ale mnie nie lubią, bo już mnie naznaczyli.
Tak?
A, już mnie wykluczyli.
To Zbyszek ich naznaczył.
<laughs> A, właśnie.
W Chorzowie. Jak aniołowie znaczyli odrzwia, tak samo teraz byliście naznaczeni. Że my byliśmy, a wyście nie chcieli słuchać. I modlitwa jeszcze na koniec.
Błogosławimy.
Przepraszam. Modlitwa na koniec do Syna Bożego, który stał się Ojcem. Bo ja też stałem się ojcem dwóch synów. Czas to robi, ale wy śpicie, macie literę prawa, która zabija, ale słowo żywe rośnie. Samsonowi włosy odrosły, pamiętajcie.